Tam zimowa pora, śnieg sypie, turbinka pracuje, a moja pompa też pracuje. Ciepła. Dosypałem węgla, rozpala się węgiel, kopci. Wielu użytkowników na YouTubie pisze mi, czego nie palę od góry. A właśnie palę od góry. I nieważne, czy napalę od góry, czy od dołu, to identyczny jest dym. Także ekolodzy, weźcie, napalcie u siebie i odpieprzcie się ode mnie. Palę tym, co jest legalne. Piec z certyfikatem. I tyle na temat pompy ciepła. Z energią radzimy sobie. Turbinka dokłada. A produkcji tutaj nie ma. Zasypało panele. W domu przeprosiłem się. Czerwonego powołałem z urlopu dziekańskiego. Zapiąłem do on-gridu. 10 amper ustawiłem i magazyn przed domem dokłada. Oczywiście falownik pracuje w opcji bateryjnej, a czerwony dokłada. Takie perpetuum mobile małe. Na obecną chwilę to by było wszystko. Odśnieżę sobie panele na budynku tutaj przed mieszkaniem. No i kolejny rząd. Wkrótce będzie odśnieżony. Pierwszy rząd paneli już jest odśnieżony. Powietrze rześkie. No i odśnieżone. Wiem, że to mozolne, syzyfowa praca. Co z tego, że odśnieżyłem, jak zaraz zasypię. Drobny to drobny, ale spada i nie zsuwa się z paneli. Są ranty na panelach, zatrzymują.
Idziemy zobaczyć, ile teraz jest. Przedtem 1 W był. No i jesteśmy przed falownikiem. Bateryjka jest 51. No ale mamy 186 W. Górne panele zasypane jest tylko 7. Tu jest powiedzmy 8. Waha się. No i przeprosiny z czerwonym falownikiem. Powrócił z urlopu dziekańskiego. Zapięty jest do on-gridu. Ustawione jest 10, a obecnie 6 A. 6 A dokłada. Zużycie aktualne. W tej chwili mamy 350 W. Tutaj z garażu co dobiera? A 0 A, 0 W. Garaż jest zapięty, ale widzicie, nie korzysta. Nie korzysta, no, wyłącznie panele i bank, a czerwony mi uzupełnia bank. I takie małe perpetuum mobile, jak to mówię. Hybryda. Trochę tu, trochę tam. Ważne, że w całości starcza. Spróbuję wymusić, wyłączyć ładowarkę i załączyć, czy coś to pomoże, czy nie bardzo, ten sam. No to są zasypane, tak jak te były tu przed mieszkaniem zasypane, miały 1 W. No obecnie jest 180. No czyli warto było. No a jak długo, tego nie wiadomo. Opad jest śniegu. Ale choć żeby na utrzymanie falownika nakapało do banku. Tak. Myślę, że się wszyscy zgodzą w sprawie tego zużycia falownika. Niech pracuje na energii darmowej. A co tamten czerwony wygeneruje i wrzuci, to trudno. Takie mamy warunki, takie mamy czasy. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Tych, co lajkują, tych, co nie lajkują. Tych, co łapki do góry podnoszą i tych, co łapki w dół dają. Także ważne, że jest ruch na kanale. A więc hej, do następnego.